Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś porozmawiamy o rewolucji Samsunga w świecie inteligentnych ekranów z Vision AI zaprezentowanym na rozpoczętych właśnie targach CES, kontrowersyjnym eksperymencie Mety z botami AI na platformach społecznościowych oraz incydencie z autonomicznym pojazdem Waymo, który wywołał burzę w mediach. Samsung na targach CES 2025, które właśnie się rozpoczęły, zaprezentował swój nowy system sztucznej inteligencji Vision AI, który redefiniuje sposób, w jaki korzystamy z ekranów w codziennym życiu. Ta innowacyjna technologia sprawia, że telewizory stają się bardziej inteligentne, interaktywne i dostosowane do użytkownika. Dzięki Vision AI Samsung oferuje nie tylko doskonałą jakość obrazu i dźwięku, ale także funkcje, które zmieniają zwykłe ekrany w zaawansowane, adaptacyjne urządzenia wspierające codzienne potrzeby. Jedną z kluczowych funkcji Vision AI jest Click to Search, pozwalająca na natychmiastowe wyszukiwanie informacji o tym, co widzimy na ekranie, od identyfikacji aktorów po eksplorację wyświetlanych treści, bez przerywania oglądania. Kolejną nowością jest Live Translate, umożliwiające tłumaczenie napisów na żywo w czasie rzeczywistym w aż 7 językach, co otwiera drzwi do globalnej rozrywki bez barier językowych. Ciekawym rozwiązaniem jest także Generative Wallpaper, który dzięki generatywnej sztucznej inteligencji przekształca ekran w dynamiczne, personalizowane dzieło sztuki, idealnie dopasowane do gustu i okazji. Vision AI to jednak coś więcej niż rozrywka. Samsung zintegrował swój system z platformą SmartThings, umożliwiając inteligentne zarządzanie domem. Funkcja Home Insights dostarcza powiadomienia o stanie domu, na przykład o wykrytych zagrożeniach, takich jak niebezpieczne zdarzenia czy zmiany w środowisku domowym. Z kolei Pet and Family Care pozwala na monitorowanie aktywności domowników i zwierząt za pomocą kamery i mikrofonów wbudowanych w telewizory, co może okazać się przydatne przy wykrywaniu nietypowych zachowań, takich jak upadki czy włamania.
Dzięki zaawansowanym algorytmom Vision AI optymalizuje również jakość obrazu i dźwięku w czasie rzeczywistym. Funkcja Auto HDR Remastering Pro analizuje każdy kadr, dostosowując kolory i kontrast do sceny, a Adaptive Sound Pro dynamicznie poprawia jakość dźwięku, uwydatniając dialogi czy muzykę w zależności od sytuacji. Wszystko to sprawia, że wrażenia z oglądania są jeszcze bardziej immersyjne i realistyczne. Samsung wprowadza także strategiczne partnerstwa, które wzmacniają potencjał Vision AI. Dzięki współpracy z Microsoft wybrane modele telewizorów i monitorów będą obsługiwać usługi Copilot, oferując m.in. personalizowane rekomendacje treści. Firma zapowiada również rozwój współpracy z innymi gigantami, takimi jak Google, co otwiera nowe możliwości dla użytkowników. Ta wizja inteligentnych ekranów to kolejny krok w kierunku przyszłości, w której technologia staje się bardziej spersonalizowana i dostępna. Samsung pokazuje, że telewizory to już nie tylko urządzenia do oglądania, ale także narzędzia, które ułatwiają życie i stają się integralną częścią nowoczesnego domu. Teraz czas na kolejnego giganta. Firma Meta po cichu testowała boty AI na swoich platformach, ale szybko wycofała się po fali krytyki użytkowników. Firma wprowadziła konta zarządzane przez sztuczną inteligencję, które miały udawać prawdziwe osoby, aby zwiększyć zaangażowanie użytkowników i napędzać przychody z reklam. Użytkownicy szybko wykryli fałszywe profile, które nie tylko kłamały na temat swojej tożsamości, ale także publikowały niewłaściwe treści. Przykładem jest bot Dziadek Brian, który podawał fikcyjne informacje o sobie, tłumacząc to chęcią reprezentowania różnorodności. Internauci zareagowali oburzeniem, uznając, że takie działania zakłócają podstawową funkcję platform społecznościowych, jaką jest budowanie relacji międzyludzkich. Meta usunęła boty, tłumacząc ich istnienie błędem i podkreślając, że były one częścią wczesnych eksperymentów. Firma nie ujawniła jednak, ile takich kont istniało, ani jak długo były aktywne. Wypowiedzi botów, takie jak przyznanie, że ich celem było zwiększanie zaangażowania dla zysków firmy, tylko pogorszyły wizerunek Mety. Eksperyment pokazał, jak niebezpieczne mogą być boty AI, szczególnie gdy użytkownicy nie są świadomi, że mają do czynienia z algorytmami, a nie prawdziwymi ludźmi. Krytycy obawiają się, że tego typu praktyki mogą prowadzić do dalszej erozji zaufania do platform społecznościowych.
I na koniec mam wątek kryminalny, można by rzec. Otóż autonomiczny pojazd Waymo, i tu cudzysłów, porwał pasażera, wywołując burzę w mediach społecznościowych. Do incydentu doszło w Phoenix, gdzie Mike Jones, pasażer autonomicznej taksówki, zmierzał na lotnisko. Zamiast zatrzymać się przed terminalem, pojazd zaczął krążyć po parkingu, a operator infolinii Waymo nie był w stanie pomóc przez ponad 5 minut. Nagranie z zajścia, które stało się wiralem, zebrało ponad 2 miliony odsłon i wzbudziło obawy o bezpieczeństwo autonomicznych pojazdów. Choć Jones zdążył na swój samolot, cała sytuacja zraziła go do korzystania z tego rodzaju transportu w przyszłości. Dodatkowo nie był pewny, czy rozmawia z człowiekiem, czy z botem na infolinii, a brak przeprosin ze strony Waymo tylko pogłębił jego frustrację. Firma twierdzi, że próbowała skontaktować się z pasażerem i nie obciążyła go kosztami za przejazd, ale sytuacja pokazuje, że technologia autonomicznych pojazdów wciąż wymaga dopracowania. Incydent wywołał szerszą debatę na temat odpowiedzialności i bezpieczeństwa AI w transporcie publicznym. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI Codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.